Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj w odcinku to, co widzicie za mną, koty i konie, czyli zaczynamy weekend z Arma Hobby. Będzie troszeczkę modeli właśnie z Arma Hobby na kanale w ten weekend. Oprócz tego w dzisiejszym odcinku jeszcze będą pytania, odpowiedzi i troszeczkę przyszłościowych rzeczy, które są planowane na kanale właśnie. P-51D właśnie pojawił się właśnie na półkach sklepowych, znaczy są pierwsze wysyłki z tego, co wiem, robione. I powiem Wam, jeszcze nie widziałem zawartości, nie zaglądałem do środka, ale korci mnie strasznie już, żeby tam zajrzeć, ale to zrobię razem z Wami, więc to będzie mój taki pierwsze spojrzenie. Druga rzecz. Buduję <laughs> AH-64. I tutaj, jeśli chodzi właśnie o uwagi, pierwsza rzecz. Nie robię tego, ponieważ chcę. <laughs> Robię to, ponieważ tak wyszło z tego tutaj naszego zakładu. Powiedziałem, że jeśli będzie odpowiednia ilość łapek w górę, to wtedy zbuduję ten model. A że staram się być osobą słowną, stąd właśnie budowa tego modelu, która dobiega końca, chociaż nie będzie ona przebiegać w ten sposób, jak sobie początkowo zaplanowałem, ponieważ farby, które dołącza producent, nie nadają się do niczego, więc postanowiłem dodać trochę modelarstwa do tego zestawu i pomalować go aerografem na jednolity kolor, tak jak był używany w Armii Stanów Zjednoczonych. To są takie moje tutaj uwagi, więc tak to będzie. Tutaj jeszcze jeden komentarz chciałbym przeczytać. Patryk Z napisał: hej, wszystkie AH-64A w wersji 1.72 oprócz wydawnictwa Italeri mają jeden podstawowy błąd. Jest nim brak szyby pancernej w kabinie pilotów. Otóż Patryku, oprócz Italeri i firmy Lee, bo to też będzie, <laughs> to będzie zew przeszłości, zew z 1999 roku. Firma Lee też wypuściła Apacha. Dobra, czytam dalej. Moim skromnym zdaniem dwa najlepsze wydawnictwa to Hobby Boss oraz stary model z Akademii. Byłem dzisiaj w sklepie modelarskim, widzieliście shorta w Inowrocławiu.
I tam jest moim zdaniem najlepszy, znaczy może tutaj bez podziału na typy, moim zdaniem najlepszy i zdaniem sklepowego również model, nowy model z Akademii. To jest wersja D. Także sklepowy najpierw myślał, że tam jakieś malowania tylko zmienili i skąd ta cena, ale się okazało, że to cały model zmieniony jest i jest bardzo fajny. Co tutaj jeszcze? Wersja E nie jest produkowana, jeszcze nikt w skali 1:72 tak. Zauważyłem, że E nie ma, chociaż generalnie istnieje, ale nie ma jako model w 72. Więc oprócz tego, że będzie weekend z Arma Hobby, tak tutaj widzicie cały czas tego Mustanga, też dostaję pytania, powiem Wam, od osób, które nie mają za dużo nic wspólnego, ale mają na przykład drugą swoją połowę. Czasami są takie pytania i tutaj chyba ostatnio też takie pytanie padło, tutaj jakaś niewiasta pytała się, co kupić mężowi i jeśli chcesz być pewna tego, <laughs> żeby nie zdublować jak gdyby modelu, no to w tej chwili P-51 Mustang wychodzi i to jest dobry prezent na gwiazdkę. Jest dobry prezent na gwiazdkę, mimo tego, że jeszcze go nie otwierałem, nie oglądałem, ale tutaj po tym, co pokazała Arma Hobby z poprzednimi modelami i to, co tutaj widać, jeśli chodzi o zawartość pudełka, to powiem Wam, że na pewno to jest dobry prezent. Jeśli tylko druga połówka składa samoloty w 7.2 z II wojny światowej, to jest bardzo popularnym tematem i ten to na pewno tutaj P-51 B/C jest dobrym prezentem na święta. Oprócz tego planuję jeszcze taki mini poradnik zakupowy zrobić i myślę, że go w niedzielę wrzucić taki, znaczy generalnie też możecie zobaczyć listy 5 najlepszych modeli w 7.2 i w 4.8. To jest też pewna rekomendacja, jeśli chodzi o zakupy modelarskie, ale z tym, że wiadomo, że coś może się powtórzyć, bo to są modele od lat na rynku. Jeśli chodzi o Mustanga, to 100%, no chyba że sobie ktoś zamówił, tak? Że chyba że ktoś sobie po prostu zamówił w preorderze, no to wtedy może być ząg, ale tak na 99, no 95% tutaj, jeśli chodzi o Mustanga, to na pewno z Arma Hobby nie ma. Tak mi się wydaje. Co do modelu, który jeszcze tutaj wrócę do Apache, który wykonuję i może tutaj też Wam przeczytam jakieś komentarze, które były.
Odnośnie tutaj Rodena, to jest plan jest taki, tutaj ktoś zgadł. <laughs> Moment, moment. Chyba sklejam. Tak, sklejam model. Taki nick ktoś ma, sklejam model i on tutaj trafił, że chce tam flaka 40 wrzucić na tego Rodena. Co do Mikołaja, czy fajny, bo Wojtek napisał, no Mikołaj fajny, tylko że taki, wiesz, ten Mikołaj tutaj przed kamerą siedzi teraz. <laughs> Gdybym dostał to od kogoś, to byłoby fajnie, ale no sam sobie po prostu zrobiłem Mikołaja, nie? Dobrze, jedziemy dalej. Tutaj jeszcze komentarze. Zdrówka ze Szkocji, dziękuję bardzo. Tutaj Kolarz Kamikadze pisze, że entuzjazm przygasł. Generalnie powiem Wam, naprawdę ten model tutaj z Mr. Crafta nie nadaje się na pierwszy model, bo on zawiera taką ilość błędów, zresztą widzicie, jak ja go buduję. Tak naprawdę cała czynność budowania polega na tym, że wizualnie trzeba dopasować elementy. Bardzo często one nie mają jakichś mocowań, albo te mocowania są w jakichś dziwnych miejscach i to wszystko dużo po prostu intuicyjnie. Najlepiej mieć zdjęcie i posługiwać się zdjęciem. Tak, kabinka tutaj, Michał pisze, że kabinka, tak, kabinka bardzo fajnie wyszła, te farby są rewelacyjne po prostu, czyli możecie od razu je wyrzucić do kosza. Chyba że chcecie od razu z modelem, to później trzeba zbudować model i wyrzucić go do kosza. Tutaj nikt chyba nie wpadł na co, może MM, Mike, Mr. Craft Mold, nie mam zielonego pojęcia. O, jeny, jeny. Weź wywal, tak? Dominik napisał, że to WW w środku tam kto jest, co jest wyryte, weź wywal. Zgadzam się. Ale jak udowadniam to na filmach, można zbudować ten model i da się go złożyć, tak? Da się go złożyć, tylko nie jest to model przeznaczony dla początkujących modelarzy, generalnie dla żadnych modelarzy. Najbardziej tutaj jeszcze Marek pisze, że model słabiutki, o kalkach nie wspomnę, szkoda czasu na coś takiego, znaczy szkoda na to coś czasu. Pozdrawiam. Też również pozdrawiam. <laughs> O jeny.
Teraz tak, wracając do tematu Apacha, to skończę go i tyle. I być może na warsztat pójdzie któryś z modeli Arma Hobby. Zobaczymy jeszcze tutaj, jak to będzie wyglądać. Na razie przyjrzymy się po prostu tutaj tym wszystkim modelom, które tutaj, znaczy ten już macie inboxa, ten będzie prawdopodobnie za chwil kilka. <laughs> Znaczy dobrze, wieczorkiem na kanale będzie. I Wildcat będzie też później na kanale, być może jutro. W każdym razie cały weekend będzie z tymi modelami i taka niespodzianka też postanowiłem, a co? Porównamy sobie P-51 tutaj, ten BC, do czego możemy porównać? Tamiyi nie było. <laughs> Tamiyi nie było, ale porównamy sobie go do Hasegawy. Także będziecie mieli też takie porównanie, będzie też film zrobiony z porównania w 4K. Jak wiecie, w 4K nic się nie ukryje, wszystko widać, więc osoby zainteresowane, jak to wypada, jeśli chodzi o nową armę WS Hasegawa, będziecie mogli zobaczyć. Dobra, to by był taki krótki albo długi, nie wiem, ile tutaj mi tego biadolenia wyszło. Takie krótkie info odnośnie tego, co będzie na kanale i co się będzie działo. Tak jak powiedziałem, Apacha kończę i będzie przy użyciu aerografu malowany, a inboxy będziecie mieli z Arma Hobby, będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi o nowe modele. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za wszelkie komentarze. Wszelkie komentarze mile widziane. <laughs> I tutaj jeszcze może tak słowo dla tych, którzy tak krytykują, że się nie biorę za ten model z Mr. Crafta. Słuchajcie, prawda jest taka i jest okrutna i jest jedna, że generalnie ja uważam, wszyscy modelarze, generalnie czy robią z pudełka, czy nie z pudełka, czy budują od podstaw, szanuję wszystkich modelarzy, ale szanuję też swój czas. I jeśli mam do wyboru zrobić model, przy którym się będę strasznie męczył, który zawiera błędy i na końcu wyjdzie coś, co nie będzie przypominać, znaczy będzie, no z bryły może troszeczkę będzie przypominać oryginał, to ja naprawdę wolę ten czas, który bym poświęcił na przerobienie takiego modelu, poświęcić na zbudowanie następnego modelu. Także szanuję to, że są osoby, które potrafią i tutaj czapki z głów, bo są ludzie, którzy nie biorą modelu z pudełka. Oni takich tutaj, jak widzą taki model, to oni go nie zbudują. Oni biorą Taki tutaj hips biorą. Biorą pilnik, <laughs> nożyczki i wycinają z tego generalnie wszystko. I to jest dla mnie szok. Szok i niedowierzanie. Pozdrawiam Krzysztofa, który właśnie takim modelarzem jest. I tutaj jak gdyby klasa takich modelarzy, bo takich modelarzy jest kilku albo kilkanaście osób takich w Polsce, które potrafią coś takiego zbudować i to jest zupełnie inna bajka. A czym innym jest taki nostalgiczny model, który się na przykład składa po latach, a czym innym jest to na przykład, że chcecie uzupełnić kolekcję o model, który jak najbardziej wiernie będzie odzwierciedlał daną maszynę. No to jest zupełnie inna historia. Dobra, kończę, bo się rozgadałem. Tak jak powiedziałem, Apache powstaje dlatego, że było wyzwanie z łapkami w górę i tutaj zadecydowaliście. Być może <laughs> będę miał następne wyzwanie, ale spokojnie, zobaczymy. Jeszcze raz, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.